Moin Leute, Antriebsriemen gab es im Prinzip schon bei den alten Griechen und Römern.
Cześć! Pasy napędowe istniały już w czasach starożytnych Greków i Rzymian, ale obecnie są to prawdziwe produkty high-tech.
Trotzdem sind sie alles andere als oldschool. Es sind echte Hightech-Produkte. Und warum?
Dlaczego?
Ein Antriebsriemen wird auf spezielle Anforderungen hin entwickelt.
Paski napędowe są tworzone zgodnie z określonymi wymaganiami.
Mal muss er im Motor direkt im Öl laufen, mal unterschiedliche Temperaturen widerstehen und ein anderes Mal besondere Zugkräfte übertragen können.
Niektóre pracują w oleju, inne muszą wytrzymywać wahania temperatury, a jeszcze inne przenosić duże siły rozciągające w ciągu milionów cykli zginania i setek tysięcy mil pracy w silniku.
Und das Ganze dann auch noch über mehrere Millionen Biegewechsel und hunderttausend Kilometer im Motor. Und das Ganze nicht nur effizient und sicher, sondern auch noch vibrations- und geräuscharm.
I nie tylko wydajnie i bezpiecznie, ale muszą także pracować cicho i bez wibracji. Tak więc paski naprawdę mają ciężkie życie.
So ein Riemen hat also eine ganze Menge zu leisten. Und damit unsere Produkte das auch packen, wird jedes neue Produkt in unserem eigenen F und T-Prüflabor auf Herz und Nieren überprüft.
Aby upewnić się, że tak jest, każdy nowy produkt jest sprawdzany w naszym laboratorium badawczo-rozwojowym.
Und wie das geht, wollen wir uns heute mal genauer anschauen.
Dzisiaj przyjrzymy się, jak to się robi razem z Timem Fissem.
Und dafür Unterstützung von Tim Fiss.
Cześć Tim, cześć Stefan. Dziękujemy, że znalazłeś czas, aby do nas dołączyć.
Wir wollten uns ja mal anschauen, wie neue Produkte getestet werden, bevor sie der Dekoration auf den Markt kommen.
Chcemy przyjrzeć się, jak testowane są nowe produkty, zanim zostaną wprowadzone na rynek. Z przyjemnością mamy ponad sto pięćdziesiąt różnego typu testów i teraz możemy razem przyjrzeć się kilku z nich.
Klingt super, lass uns mal schauen.
Świetnie, zobaczmy. No to idziemy.
Ja, Stefan, hier sehen wir äh, die Chemiebeständigkeitsprüfung für unsere Oilrunner-Riemen.
Tutaj możemy zobaczyć test odporności chemicznej naszych pasków pracujących w oleju.
Der Riemen wird hier in heißem Öl mit fünfundzwanzig Prozent Kraftstoff und Säurezusätzen gelagert für mehrere hundert Stunden.
Pasek przechowywany jest w gorącym oleju zawierającym dwadzieścia pięć procent paliwa i dodatków kwasowych przez kilkaset godzin, po czym trafia na stanowisko testowe.
Und nach dieser Lagerung kommt der Riemen dann auf den Prüfstand und wir schauen uns an, ob er noch genau die Lebensdauer bringt, die wir von ihm erwarten.
Tam dokładnie sprawdzamy, czy spełnia kryteria przewidywanej żywotności produktu.
Okay. Warum ist es sinnvoll, dass der Riemen im Ölbad läuft?
Jaki jest sens stosowania pasków pracujących w oleju?
Ja, wenn der Riemen, Zahnriemen, als Laufriemen im Ölbad läuft, hat er ungefähr dreißig Prozent Reibungsvorteil gegenüber einer Kette.
Pasek do napędu wałka rozrządu pracując w oleju wytwarza około trzydzieści procent mniej tarcia niż łańcuch. To różnica jednego grama C O dwa na każdy kilometr.
Das macht schon ein Gramm C O zwei auf jeden Kilometer aus.
Okay.
Und äh, außerdem ist der Zahnriemen gegenüber der Kette wesentlich längenstabiler.
Stabilność długości paska rozrządu jest również trzy do sześciu razy większa niż łańcucha, co oznacza, że układ rozrządu pracuje z większą precyzją.
Faktor drei bis sechs, also die Steuerzeit vom Motor wäre stabiler.
Okay. Und hier testet ihr so verschiedenste Flüssigkeiten, die im Öl vorkommen können.
I to tutaj testujesz różnego rodzaju ciecze, które mogą znaleźć się w oleju, ciecze, które mogą dostać się do oleju, a także wszelkiego rodzaju oleje.
Im Öl gelangen können, auch verschiedenste Arten von Ölen. Wir haben schon mehrere hundert Kombinationen Öle, die wir als Emulsions- und Verbrennungsmischständen äh, als Medium angemischt, die dann hier unter Wärme Lagerung entstehen müssen.
Stworzyliśmy kilkaset mieszanek olejów z kwasem, ze zużytym olejem, sadzą i pozostałościami spalania jako naszymi mediami chemicznymi. Tutaj je podgrzewamy i umieszczamy w nich paski. Następnie sprawdzamy, czy pasek nadal jest w stu procentach odporny i czy nie doznał żadnych uszkodzeń.
Danach trotzdem hundert Prozent beständig sind und keine Das hier ist unsere Ozonkammer.
Oto nasza komora ozonowa, w której wszystkie komponenty są testowane pod kątem odporności na ozon.
Hier werden alle unsere Mischungen auf Ozonbeständigkeit
Okay, was ist das Problem mit Ozon?
Jaki problem stwarza ozon? Ozon to gaz, który jest obecnie wszędzie w powietrzu.
Ozon ist ein natürliches Gas, das kommt einfach überall in der Luft vor, ist sehr reaktiv und greift organische Stoffe, also auch Gummi an.
Jest reaktywny i atakuje substancje organiczne, takie jak guma. Ozon powoduje pękanie powierzchni i musimy temu zapobiec.
Ozon führt dann zur Rissbildung an der Oberfläche und die Rissbildung der Mischung muss natürlich unbedingt verhindert werden.
Dlatego tutaj sprawdzamy wszystkie mieszanki do naszych pasków rozrządu i pasków wielorowkowych, aby upewnić się, że są one całkowicie odporne na ozon.
Darum prüfen wir hier alle Mischungen für unsere Zahn- oder Riemen, damit sie hundertprozentig ozonbeständig sind.
Czyli nie da się zapobiec kontaktowi ozonu z paskami?
Okay, also kann ich gar nicht vermeiden, dass Ozon an den Riemen kommt.
Dokładnie, jest to nieuniknione, ponieważ ozon jest wszędzie w
Kannst du nicht vermeiden, das ist überall in der Luft.
Okay.
powietrzu. Okej.
To jest miejsce do prób rozciągania. Maksymalna siła rozciągająca, jaką nasze paski mogą wytrzymać przed rozerwaniem, jest jedną z ich najważniejszych właściwości i zwykle projektowana jest z dużym zapasem. Dzięki temu napęd pasowy może nadal przekazywać maksymalną moc nawet po dziesięciu latach użytkowania. Dlatego paski są zawsze projektowane z marginesem bezpieczeństwa. Tak, to bardzo duży margines, aby pasek mógł bezpiecznie poradzić sobie ze wszystkim, co spotka go przez cały okres użytkowania. Okej, zobaczmy teraz, jaką siłę osiągniemy, zanim ten pasek się rozerwie. Pasek ma zwykle wytrzymałość na rozciąganie przekraczającą trzydzieści pięć kiloniutonów lub trzy i pół tony metrycznej. Oznacza to, że możesz z łatwością podnieść nim w pełni załadowanego sprintera. To ogromna wartość. Tak, z pewnością. Tutaj mamy komorę klimatyczną, w której przeprowadzamy testy wysoko- i niskotemperaturowe kompletnych silników, w tym silników klientów. Pokażę Ci. Widzę. Zgadza się. Więc możesz zaoszczędzić na podróży służbowej do Finlandii, ponieważ masz tu wszystko, czego potrzebujesz, aby przeprowadzić testy jak na zimnej północy.
Genau so ist es. Also
Dokładnie tak. W tym miejscu przeprowadzamy testy w niskich temperaturach.
Motoren führen wir hier durch. Und es ist tatsächlich so, das ist jetzt kein Spaß.
Przeprowadziliśmy test silnika klienta, który powodował problemy z hałasem tylko wtedy, gdy pozostawiono go na zewnątrz w nocy w temperaturze zero stopni. Dopiero wtedy, gdy został uruchomiony, piszczał przez trzy sekundy. Jest to niezwykle trudne do powtórzenia.
Das ist extrem
Bardzo specyficzne. Tak jest. Taki jest jednak plan. Przywieziemy tu silnik klienta i spróbujemy odtworzyć dokładnie ten sam hałas. Jeśli uda nam się go konsekwentnie odtworzyć, koledzy z działu rozwoju produktu rozpoczną pracę nad udoskonaleniem paska i wyeliminowaniem hałasu. Tim, wygląda na to, że wkrótce zrobi się chłodno. Masz całkowitą rację. To są nasze stanowiska do testów w niskich temperaturach. Paski są sprawdzane pod kątem odporności na zimno przy minus czterdziestu stopniach. Jest naprawdę zimno. Wyobraź sobie, że jesteś w ośrodku narciarskim i zostawiasz samochód na zewnątrz na noc. Gdy rano uruchomisz silnik, zamarznięty pasek zaczyna pracować na kole pasowym. W takim przypadku musi być nadal elastyczny, nie załamywać się i nie pękać. Dlatego tutaj paski są uruchamiane ponad sto razy przy minus czterdziestu stopniach, aby sprawdzić, czy pracują płynnie. Chciałbym mieć tyle urlopów narciarskich. Tu jest dosyć zimno, chodźmy się gdzieś rozgrzać. Niedługo zrobi się znacznie cieplej, ponieważ stanowiska testowe w sekcji testów wytrzymałościowych działają przez całą dobę.
Wydzielają więc sporo ciepła.
Wir haben mehr als hundertfünfzig Prüfstände, auf denen wir die Lebensdauer unter Kälte, unter Wärme, mit Matsch, mit Wasser, mit allen verschiedenen Medien erproben.
Testy przeprowadzamy na ponad stu pięćdziesięciu stanowiskach w różnych warunkach. Zimno, upał, błoto, woda. Jednak nasza praca skupia się głównie na ciągłej pracy w wysokich temperaturach w celu sprawdzenia żywotności pasków.
Kernstück ist jedoch Dauerlauf unter großer Temperatur, um die Lebensdauer der Riemen zu prüfen. Also ich laufe so fünf Kilometer am Tag auf dem Laufband, aber das ist was anderes, oder?
Przebiegam pięć kilometrów dziennie na bieżni, ale chyba to nie to samo, prawda?
Das stimmt und wir laufen auch etwas länger.
Zgadza się. Biegamy dłuższe dystanse.
Also unser Ziel ist es, dass wir in hundertfünfzig Stunden hundertfünfzigtausend Kilometer Fahrzeuglebensdauer nachstellen.
Celem jest symulacja żywotności na poziomie stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów w ciągu stu pięćdziesięciu godzin. Co ważne, na końcu testu na pasku pojawia się taki sam wzór uszkodzeń jak po stu pięćdziesięciu tysiącach kilometrów pracy.
Dabei sind ein paar Punkte ganz wichtig. Der Riemen muss am Ende mit demselben Defektbild ausfallen, wie er es auch nach hundertfünfzigtausend Kilometern hätte, wird aber im Überlastbereich geprüft.
Paski są testowane w warunkach przeciążenia, ponieważ w przeciwnym razie musielibyśmy je testować przez lata, zanim uzyskalibyśmy jakiekolwiek wyniki.
Denn sonst hätten wir das Problem, dass wir jahrelang prüfen müssten, um mal ein Ergebnis zu bekommen.
Testujemy je przy wyższych siłach i momentach niż w rzeczywistych warunkach pracy paska.
Wir prüfen also mit viel höheren Kräften und Momenten als der Riemen später ist.
Wygląda na to, że będę musiał podkręcić bieżnię o kilka poziomów.
Da müsste ich mein Laufband jetzt ein paar Stufen höher schalten, um diese Kilometerleistung zu erreichen.
Tak, jeśli chcesz dorównać naszym paskom.
Okay, das kriege ich hin.
Nie jestem pewien, czy dam radę. To nasz hydropulsator z testem obciążenia udarowego.
Das hier ist unser Hydropulsor mit einem Schockbelastungstest.
Po środku mamy komorę grzewczą z temperaturą stu pięćdziesięciu stopni i rozcięty pasek zębaty.
Da haben wir in der Mitte eine hundertfünfzig Grad heiße Wärmekammer und einen aufgeschnittenen Zahnriemen.
Za każdym razem, gdy pojawia się impuls z pompy wtryskowej, pasek rozrządu ugina się z powodu dużego obciążenia pompy.
Jedes Mal, wenn der Zahnriemen von der Einspritzpumpe seinen Stoß bekommt, wird er einmal geleckt.
W teście wytrzymałościowym odwzorowuje się to dwadzieścia razy na sekundę.
Große Last Das stellen wir hier nach, nur eben zwanzig Mal pro Sekunde im Dauertest.
Więc robicie test poklatkowy?
Ganz genau, wir machen einen Faltkörpertest, der schafft ungefähr eins Komma sieben Millionen Stöße pro Tag.
Dokładnie tak. Dziennie wykonujemy około jeden i siedem dziesiątych miliona impulsów. Jednak pasek w ciągu swojego życia będzie musiał wytrzymać ich ponad siedemset milionów.
In seinem Leben trägt der Riemen aber siebenhundert Millionen Stöße mehr.
Dlatego testujemy w warunkach przeciążenia, a następnie obliczamy żywotność paska przy mniejszych siłach.
Das ist sehr viel. Darum prüfen wir schon im Überlastbereich mit viel höheren Kräften und rechnen uns dann für die niedrigeren Kräfte die Lebensdauer.
Oznacza to, że paski mają ponownie duży margines bezpieczeństwa.
Okay, also
Zgadza się.
Sicherung eingebaut.
To jest stanowisko do pomiaru współczynnika tarcia pasków wielorowkowych.
Das hier ist unser Messprüfstand für den Reibwert Der Keilrippenriemen wird hier mit einem großen Umschwung angetrieben.
Pasek jest prowadzony z dużym kątem opasania na tym kole pasowym i małym kątem opasania na drugim kole pasowym.
Er hat hier an der zweiten Scheibe eine sehr kleine Dort wird das Moment so lange erhöht, bis der Riemen zu hundert Prozent stillsteht.
Moment obrotowy jest zwiększany aż do uzyskania stuprocentowego poślizgu paska, więc chodzi o tarcie i poślizg.
Okay, also geht es hier um Reibung und Schlupf. Genau. Aber ist so ein bisschen Reibung nicht auch gewollt?
Dokładnie tak, ale trochę tarcia i poślizgu jest potrzebne, prawda?
Ja, genau richtig.
Zgadza się. W rzeczywistości mamy do czynienia z pewnym dylematem.
Wir haben im Prinzip heute einen Zielkonflikt. Auf der einen Seite möchten wir so viel Reibungswert wie möglich, damit wir ganz übertragen können.
Z jednej strony zależy nam, aby współczynnik tarcia był jak największy, by pasek mógł przenosić wysokie momenty obrotowe.
Gleichzeitig möchten wir einen ganz kleinen Reibwert haben, damit, wenn der Riemen mal stoppt, er das Geräusch nicht macht.
Z drugiej strony chcielibyśmy, aby współczynnik tarcia był mały, żeby pasek nie wydawał żadnego dźwięku, gdy się ślizga.
Wir müssen uns also irgendwo in den mittleren Bereich legen, sodass auch die gesamte Lebensdauer des Riemens
Dlatego przez cały okres użytkowania paska znajduje się on w środkowym przedziale pracy.
So Leute, ihr habt mal gesehen, wie wir neue Riementechnologien prüfen, bevor sie auf den Markt kommen und euch in die Werkstatt kommen.
Widziałeś, jak sprawdzane są nowe technologie pasków, zanim trafią na rynek i do Twojego warsztatu. Tim i ja mamy nadzieję, że podobał się Wam film.
Tim und ich hoffen, es hat euch gefallen.
Jeśli tak, polub go lub napisz komentarz.
Wenn ja, lasst mal ein Like, einen Kommentar da.
Do następnego razu.
Bis dann und bleibt gesund.
Do zobaczenia.
Bis bald.